Został już Państwu zaprezentowany indeks ekonomiczny. Wiedzą Państwo, czym on tak naprawdę jest, gdzie można go znaleźć. A ja chciałabym podejść do tego bardziej praktycznie. Chciałabym pokazać Państwu, jak każdy z Was może stosować ten indeks ekonomiczny u siebie na stadzie, w jakich momentach, w jakim celu i w jaki sposób. Czym jest praca hodowlana? Praca hodowlana to tak naprawdę trzy elementy w tym podstawowym aspekcie. To jest przede wszystkim selekcja samic. O tym mówiliśmy dużo wczoraj podczas zajęć terenowych, podczas warsztatów i dzisiaj też będę chciała do tego wrócić. To jest wybór buhajów, czyli ten element, o którym przed chwilą była mowa przy przedstawianiu rankingów, jakie znajdą się do Państwa dyspozycji na stronie CGEN Indeksy, ale to także jest precyzyjny dobór, o czym było wspominane przy okazji genotypowania. Ja zacznę od selekcji samic, bo to jest coś, co rzeczywiście każdy z Państwa u siebie na stadzie wykonuje i chciałabym to powiązać również z inwestycją w genotypowanie. Chciałabym pokazać, jak tak naprawdę wyglądają realia ekonomiczne stosowania genotypowania w polskim stadzie przy wykorzystaniu indeksu ekonomicznego. To, co myślę jest oczywiste dla wszystkich, ale jest niezmiernie ważne do tego, żeby w ogóle prowadzić selekcję, to jest to, że w każdym stadzie mamy zróżnicowane zwierzęta. Mamy zwierzęta lepsze, mamy zwierzęta gorsze. To było w poprzednim też wykładzie bardzo fajnie pokazane na przykładzie gospodarstwa Danko, gdzie rzeczywiście te różnice również fenotypowe między zwierzętami są znaczne, ale też te różnice w potencjale genetycznym są bardzo duże. W momencie, kiedy zwierzęta zostaną zgenotypowane, możemy utworzyć ranking takich zwierząt i porównywać tak naprawdę wartości indeksu między tymi najlepszymi i najgorszymi zwierzętami. My przyjrzeliśmy się temu, jak to wygląda w polskich stadach, w naszych stadach, które są pod oceną. I okazało się, że średnio w stadach różnica między najlepszym a najgorszą samicą w stadzie to jest prawie 1000 zł zysku na laktację. I to jest przeciętna wartość różnicy między tymi najlepszymi a najgorszymi zwierzętami, ale ona może być też trzykrotnie większa. Są stada, gdzie zwierzęta najlepsze przynoszą większe zyski za laktację, ich potencjał genetyczny pozwala na przynoszenie większych zysków na laktację nawet 3000 złotych. Powiedziałam, że wczoraj mieliśmy część warsztatową, ja będę się odnosiła do tych przykładów, które wczoraj były.
Również i stąd też chciałam pokazać, jaka jest różnica między najlepszym a najgorszym zwierzęciem w stadzie pana Pawła Kuleszy, w którym wczoraj gościliśmy. To jest niespełna 1700 zł. Więc jak widzą Państwo, te różnice są znaczne i dają naprawdę duże możliwości, jeżeli chodzi o prowadzenie selekcji. Po co są te rankingi, po co są te różnice? Po to, żeby odrzucać najgorsze sztuki, żeby nie wprowadzać ich do remontu stada, żeby nie zostawiać jałówek po tych sztukach, czy jeżeli chodzi o jałówki, tak naprawdę wskazywać te, które mogą zostać sprzedane i nie wprowadzane do stada. Też wczoraj mówiliśmy o tym, że jedna rzecz to jest selekcja jałówek prowadzona na stadzie, ale te informacje są także bardzo interesujące w momencie, kiedy kupuje się zwierzęta. I chciałam tutaj pokazać taką analizę dotyczącą wyboru jałówki. To też jest przykład, który jest wzięty z warsztatu, więc to jest rzeczywisty przykład ze stada. I mieliśmy taką sytuację, gdzie dwie krowy zostały pokryte tym samym buchajem, co jest oczywiście bardzo częstą sytuacją. I wyobraźmy sobie, że przyjeżdżają Państwo do takiego stada i mają zakupić jedną jałówkę, więc jedno z tych dwóch zwierząt. I bardzo często pojawia się kwestia tego, na jakiej podstawie wybrać tą sztukę. Wczoraj pierwszą odpowiedzią, jaka padła, kiedy mówiliśmy o wyborze spośród takich sztuk, było oczywiście jej pokrój, jej wygląd i na tej podstawie ocena tego, które ze zwierząt hodowca chciałby zakupić. Drugą wskazówką dla hodowców może być wydajność matki, no bo w tym przypadku nie możemy oczywiście sugerować się tym, po jakim ojcu jest ta jałówka, no bo obie są po tym samym buchaju. Jeżeli spojrzymy na ten przykład, to matka niebieskiej jałówki dała ponad 10 tysięcy kilogramów mleka w pierwszej laktacji, natomiast matka zielonej jałówki niespełna 9 tysięcy. Jeżeli byśmy się tym sugerowali, bo tutaj akurat obejrzeć jałówki nie możemy, to wybralibyśmy sztukę niebieską. I podobnie byłoby, gdybyśmy się przyjrzeli indeksowi rodowodowemu tych sztuk. Tutaj, jak Państwo widzą, podany jest bardzo zbliżony indeks rodowodowy dla każdej z tych jałówek. Ten indeks jest obliczony z dokładnością około 0,24, więc taką, jakiej możemy się spodziewać dla indeksu rodowodowego. I w tym przypadku, gdybyśmy się kierowali tą wartością indeksu rodowodowego, to znowu wybralibyśmy tą niebieską jałówkę do zakupu. I to jest właśnie przewaga genotypowania, ponieważ Te informacje, zarówno wygląd sztuki, jak i wydajność matki, jak i indeks rodowodowy, to są tylko informacje wstępne o relatywnie niskiej dokładności, co zaraz Państwu pokażę. Natomiast wartość genomowa sztuki, już ta oszacowana po zgenotypowaniu, jest zdecydowanie dokładniejsza. W tym przypadku obie sztuki mają dokładność prawie 0,7 tej oceny i jeżeli spojrzymy na ich wyniki genotypowania, to nasze postrzeganie tych zwierząt zdecydowanie się zmienia, ponieważ okazuje się, że ta niebieska sztuka ma wartość indeksu ekonomicznego 637 zł, natomiast sztuka zielona ma wartość indeksu ekonomicznego 1079 zł. Co to znaczy? Że wybierając niebieską jałówkę do zakupu, straciliby Państwo potencjalnie 442 zł zysku z potencjału genetycznego tych sztuk. Więc w tym momencie połączenie indeksu ekonomicznego i genotypowania pozwala nam tak naprawdę optymalizować nasze decyzje po to, żeby zmniejszać ryzyko poniesienia strat i oczywiście maksymalizować uzyskiwane w gospodarstwie zyski. Powiedziałam o tej dokładności i o tym, że ona się różni między poszczególnymi informacjami, które dla takiej sztuki mamy dostępne i chciałabym do tego wrócić, ponieważ to, co mówimy przy ocenie wartości hodowlanej, to jest ten nasz poziom rozszyfrowania tej rzeczywistej wartości, tego rzeczywistego potencjału genetycznego, jakie ma dane zwierzę. No i jeżeli mamy tą rzeczywistą wartość hodowlaną i powiedzieliśmy, że ten pierwszy element, który możemy rozważyć, to jest wydajność matki, to ta dokładność jest relatywnie niska. Dużo dokładniejszą informacją, czyli dużo bardziej zbliżoną do tej rzeczywistej wartości hodowlanej, będzie informacja z indeksu rodowodowego, ale jeszcze bardziej przybliżymy się do tej rzeczywistej wartości hodowlanej, kiedy mamy zgenotypowaną sztukę i znamy wartość genomową z oceny genomowej dla tej sztuki. Żeby zobrazować, jak bardzo możemy się mylić, chciałabym tak pokazać to na przykładzie jednego zwierzęcia. Kiedy mamy indeks rodowodowy dla danej jałówki na poziomie 928 zł. To znaczy, że tak naprawdę rzeczywista wartość hodowlana tej sztuki może się wahać w dosyć szerokich granicach. Tu przykładowo jest to między 637 zł a 1079 zł. To jest to, czego możemy się spodziewać, kiedy znamy indeks rodowodowy na tym poziomie 0,24. To są oczywiście przykładowe wartości. Chcę, żeby tylko Państwo zobaczyli, jaki mniej więcej rozrzut jest ich przy indeksie rodowodowym. Natomiast jeżeli mamy tą samą wartość sztuki, te 928 zł, ale to jest informacja już dla zwierzęcia zgenotypowanego, to my wiemy, że Ta rzeczywista wartość genetyczna tego zwierzęcia jest na pewno bardzo bliska tej wartości, którą znamy dla zgenotypowanej sztuki. I teraz tak naprawdę co my z tą informacją możemy zrobić? Ja wszystkie przykłady, które będę przedstawiać, to będą przykłady dla zwierząt, dla których znam genomowe wartości hodowlane. No i to, co hodowca może zrobić, jeżeli chodzi o samicę, to ocenić tak naprawdę sztukę, którą albo posiada w stadzie, albo chce zakupić. Na tym slajdzie widzą Państwo zakres wartości hodowlanych w indeksie ekonomicznym dla wszystkich samic w naszej populacji. To przed chwilą pokazywał Sebastian. Natomiast to, co ja chcę pokazać, że jeżeli chodzi o 20% najgorszych samic w naszej populacji, to ich wartość indeksu ekonomicznego będzie poniżej 103 zł, to będą te czerwone zwierzęta. Natomiast te zwierzęta na szczycie to jest 20% zwierząt o najwyższych wartościach indeksu ekonomicznego w naszym kraju. I to są samice, które przekraczają 867 zł. Jeżeli mamy jałówkę, tą z poprzedniego przykładu, która okazała się po zgenotypowaniu mieć indeks ekonomiczny na poziomie 1079 zł, to bardzo łatwo możemy stwierdzić, że tak naprawdę to zwierzę jest bardzo dobrym zwierzęciem, że to jest zwierzę, które należy do 20% najlepszych samic w polskiej populacji. Możemy też ocenić, o ile ona jest lepsza od samicy najgorszej czy samicy najlepszej. Widzimy, że ona przynosi zyski za laktację o 2189 zł większe niż najgorsza samica w naszej populacji. Ale jednak jeszcze cały czas możemy mieć zwierzęta lepsze w swoim stadzie, ponieważ jej wartość indeksu ekonomicznego jest mniejsza od indeksu ekonomicznego najlepszej sztuki o 1130 zł. Widzimy cały czas, że jeszcze możemy podążać do tego, żeby poprawiać zwierzęta w swoim stadzie, ale też możemy ocenić taką sztukę. Jeżeli chcemy szukać sztuk tych najlepszych, to już Sebastian przedstawił te rankingi, które są dostępne na stronie Centrum Genetycznego. Tam jest ten ranking najlepszych jałówek i tam właśnie możemy sprawdzać te sztuki, które są topowe. Możemy zobaczyć, czy rzeczywiście te nasze sztuki również się tam znajdują. Ale jedno to jest porównanie danej jałówki do tego, co się w ogóle obserwuje u nas w populacji, a to, co jest najważniejsze dla danego hodowcy, to tak naprawdę jak ta jałówka się ma do mojego stada, tak? Gdzie ona w ogóle się znajduje, czy ona mi poprawi zyski, czy ona mi pogorszy zyski, czy ona rzeczywiście jest lepsza niż średnia mojego stada, czy gorsza.
No i tutaj akurat na tym przykładowym stadzie mamy wartości samic od minus 60 zł wartości indeksu ekonomicznego aż do 1599 zł indeksu ekonomicznego. Jeżeli spojrzę sobie na przykładową jałówkę, którą mam zgenotypowaną i jej wartość indeksu ekonomicznego jest 637 zł, to ja mogę zobaczyć, że ta jałówka jak na moje stado jest poniżej średniej wartości indeksu. Mogę wiedzieć, jakby gdzie ona się plasuje, ile jej brakuje do najlepszych zwierząt w moim stadzie i wtedy mogę podjąć decyzję, czy tak naprawdę ja chcę takie zwierzę zostawić w swoim stadzie, czy może przeznaczyć je na sprzedaż. To oczywiście takie samo porównanie mogłoby dotyczyć każdej jałówki z zakupu. Jeżeli znam wartość indeksu ekonomicznego jałówki, którą chcę kupić, to też mogę ją porównać do tego, co mam w stadzie. Mogę zobaczyć, czy ona się plasuje wśród tych najgorszych, czy tych najlepszych, które mam do dyspozycji. Inna interesująca rzecz to jest oczywiście porównanie w ogóle swojego stada do innych stad, jakie mamy w kraju. To zawsze wielu hodowców nas o to pyta i wielu hodowców jest zainteresowanych, stąd policzyliśmy także średnie wartości indeksów ekonomicznych w stadach, które są pod oceną. I jak Państwo widzą, te średnie wartości się wahają od minus 440 zł do plus 1585 zł. I te 20% najlepszych stad to są stada, w których średnia wartość indeksu ekonomicznego przekracza 480 zł. Wczoraj odwiedziliśmy stado, gdzie średnia wartość indeksu ekonomicznego wynosiła 762 zł, więc łatwo możemy sobie odpowiedzieć, że to jest stado, które się znajduje w 20% najlepszych stad w naszym kraju pod kątem wartości tego indeksu. Dlaczego to też jest ważne w dzisiejszych czasach, żeby się porównywać przy indeksie ekonomicznym do innych stad? Też z tego względu, że wzrasta nam cały czas konkurencja. Tak? My musimy być konkurencyjni na rynku, musimy produkować w sposób ekonomiczny. To jest kwestia utrzymania się, kwestia rozwoju i kwestia tego, żeby tak naprawdę przetrwać. W tym momencie możemy wykorzystywać tą genetykę do tego, żeby zmaksymalizować te zyski i poprawić tak naprawdę swoją efektywność ekonomiczną i zwiększyć swoją konkurencyjność wśród innych stad, jakie funkcjonują na tym samym rynku, czyli na rynku krajowym. I oczywiście to takie porównania również dla średnich stad są dostępne na stronie internetowej Centrum Genetycznego.
Więc jak widać, to stosowanie indeksu może być bardzo łatwe do porównywania zwierząt między sobą, jak było wcześniej powiedziane, porównywania zwierząt w ramach stada czy w populacji. Ale teraz chciałabym powiedzieć, jak tak naprawdę indeks ekonomiczny mogę wykorzystać w połączeniu z genotypowaniem, nie tylko do ustawiania rankingu zwierząt. Przeanalizowaliśmy taki przypadek stada, w którym mieliśmy 10 zgenotypowanych jałówek. Czyli mieliśmy 10 jałówek, z których 3 miały być przeznaczone na sprzedaż. I te jałówki oczywiście miały wartość indeksu rodowodowego, tak zwane RIE, ale zostały zgenotypowane i na tej podstawie poznaliśmy ich wartości genomowe. Dzięki temu mogliśmy ustawić ranking tych sztuk w tym stadzie od tych najlepszych zielonych do tych najgorszych czerwonych. No i te, które byśmy chcieli sprzedać, to są oczywiście te trzy najgorsze. Jeżeli mamy ranking, to zawsze jest bardzo prosto ustalić, które to mają być zwierzęta. I tego typu informacje już w niedługiej przyszłości, niedalekiej przyszłości, bo po najbliższej ocenie hodowcy, którzy genotypują zwierzęta w Laboratorium Genetyki Bydła Polskiej Federacji, będą mieli dostęp do podsumowania genotypowania, gdzie tego typu informacje będą mogli znaleźć proste rankingi, na podstawie których będą mogli wytypować najlepsze, najgorsze sztuki wśród zgenotypowanych jałówek. Natomiast ja chciałam pokazać, jak zwiększa się efektywność takiej decyzji. I te zwierzęta, które teraz zaznaczyłam, to są zwierzęta, które wybraliśmy do sprzedaży na podstawie indeksu rodowodowego, tak? Czyli już nie porównuję tutaj oczywiście losowego wyboru zwierząt na sprzedaż. Porównuję decyzje podejmowane na podstawie indeksu rodowodowego o tej dokładności średnio 0,24 oraz na podstawie już genotypowania, gdzie mamy genomową wartość indeksu ekonomicznego z dokładnością prawie 0,7. I jak się przyjrzeliśmy tym przykładom, mamy te trzy sztuki, które wybraliśmy na podstawie indeksu rodowodowego i tu Państwo mają już ich genomowe wartości hodowlane przypisane do tych sztuk. Zsumowaliśmy sobie te wartości indeksu ekonomicznego wśród tych sztuk wybranych na podstawie indeksu rodowodowego i zsumowaliśmy wartości indeksu ekonomicznego dla tych sztuk wybranych na podstawie ich wartości genomowej. I jak widać, gdybyśmy tą decyzję podjęli na podstawie informacji rodowodowej, to tak naprawdę mamy 490 zł utraconego zysku na laktację. Jak to się ma do kosztów genotypowania i czy tak naprawdę przy tego typu decyzji to genotypowanie się zwraca? Ja chcę zwrócić uwagę na to, że rzeczywiście cały czas jak mówimy o indeksie ekonomicznym, mówimy o zyskach na laktację, więc w tej kalkulacji takiej bardzo podstawowej i prostej postanowiliśmy obliczyć jak to rzeczywiście zwraca się sumarycznie. W tym stadzie akurat średnia długość użytkowania krów była 2,7 laktacji, więc sumaryczny zysk wynikający z wyboru na podstawie wartości genomowych wynosił 1323 zł dla tych zwierząt. Jeżeli porównaliśmy to do kosztów genotypowania, które wynoszą 138 zł, to już dzisiaj padło, to tak naprawdę sam zysk z potencjału genetycznego tych wybranych zwierząt sfinansował genotypowanie 9,6 sztuki z tych 10 sztuk. A pamiętajmy, że ten wybór, który dokonujemy, to dotyczy nie tylko tych zwierząt, które zostaną, ale także ich potomstwa, więc tak naprawdę ten zysk będzie się kumulował również z czasem. Ale już na tym poziomie wyboru tylko i wyłącznie tych jałówek widać, że sama różnica w wartościach hodowlanych pozwala nam sfinansować genotypowanie tych sztuk. Im większe zróżnicowanie wartości hodowlanych w stadzie, tym ten bilans wychodzi oczywiście bardziej pozytywnie. I nawet przy głębokich rodowodach nie jesteśmy w stanie na podstawie wartości rodowodowych dokonać tak precyzyjnych i dokładnych decyzji. No i to jest ta część, która dotyczy rzeczywiście decyzji podejmowanych dotyczących selekcji samic, ale już dzisiaj było pokazane podczas jednej z prezentacji, że tak naprawdę największą część postępu oczywiście generują samce i w tym momencie nadal to są Państwa decyzje, bo to jest wybór buchaja, a to też, co chciałabym przeanalizować, to tak naprawdę jak łatwo można dzięki indeksowi ekonomicznemu ocenić opłacalność inwestycji w dobre nasienie. To, co najpierw możemy zobaczyć, Sebastian pokazywał porównanie dwóch buchajów. Ja chciałabym pokazać, jak wygląda poszczególny buchaj na tle populacji, do czego możemy go też porównać. Było pokazane, że buchaje dostępne, czyli te, które zostały oznaczone na stronie Centrum Genetycznego przez wszystkie podmioty sprzedające nasienie, to ich wartość indeksu ekonomicznego waha się mniej więcej od minus 522 zł do 2654 zł. To, co tutaj zrobiłam, też oceniłam te buchaje, tak? 20% najgorszych buchajów, które się mieszczą poniżej 1159 zł i 20% najlepszych buchajów, których wartość indeksu ekonomicznego przekracza 1954 zł. Ponieważ za chwilę w przykładzie będę miała takiego buchaja, którego wartość indeksu ekonomicznego wynosi 1800 zł, to tutaj porównałam go sobie do tego, co jest dostępne na rynku. No i okazało się, że to jest buchaj dobry, tak? To nie jest buchaj z najlepszych 20%, ale to jest buchaj dobry.
On jest <laughs> zdecydowanie o wyższy, gwarantuje nam wyższe zyski za laktację od córek niż te buchaje z dołu tego rankingu, ale cały czas jeszcze mamy w ofercie buchaje lepsze, które mogą dać zyski za laktację większe o 854 zł. Więc to jest pierwsza rzecz, którą Państwo mogą robić, znając wartości indeksu ekonomicznego. Mogą je Państwo porównywać między dwoma buchajami albo na tle buchajów dostępnych. Następną rzeczą, którą będzie mógł zrobić każdy hodowca, to ocenić tak naprawdę te buchaje, które stosuje w stadzie. Tu również są te same klasy od 20% najgorszych do 20% najlepszych buchajów i możemy tak naprawdę zobaczyć, czy w naszym stadzie stosujemy buchaje te bardzo dobre, czy może słabsze, ponieważ już widzę, że przekroczyłam czas, to ja się postaram troszeczkę przyspieszyć. Natomiast jedyną rzeczą, którą jeszcze chciałam pokazać, to jak się ma ta wartość buchaja do jego ceny i jak obliczyć, czy się opłaca w to inwestować. Zawsze porównujemy dwa buchaje, porównujemy różnicę ich wartości ekonomicznych i dodatkowo mamy jeszcze oczywiście różne ceny tego nasienia. Można by powiedzieć, że bardzo łatwo można porównać różnicę w indeksie ekonomicznym z różnicą w cenie za słomkę i to już powinno nam dać odpowiedź, ale to oczywiście nie jest tak proste, bo to, co jest dla nas najważniejsze, to to, żeby zyski z wyższych wartości hodowlanych uzyskanych jałówek przewyższały koszty uzyskania takiej jałówki, gdzie na koszty uzyskania jałówki poza ceną porcji nasienia jest na przykład średnia liczba inseminacji, jaką muszę wykonać na to, żeby uzyskać ciążę. Jakie elementy wpływają na taką kalkulację? Już <laughs> wiem, że to nie jest może tak łatwe, żeby szybko to prześledzić, ale myślę, że na przykładzie to będzie dość jasne i klarowne. Jeżeli mamy te dwa buchaje, wartość hodowlana córek różni się o 150 zł między nimi. Jeżeli używamy konwencjonalnego nasienia, to stosując to nasienie około połowa sztuk to będą jałówki. Przy przeżywalności zwierząt w stadzie na poziomie 80% i długości użytkowania 2,7 laktacji, mogę sobie to porównać z tym, że mam w danym stadzie, akurat tym, na którym prowadziłam tą analizę, 2,5 porcji nasienia na ciążę, a różnica ceny w porcjach akurat buchajów, które porównywałam, to było 40 zł. Jeżeli przeprowadzę taką kalkulację, to widzę, że różnica w wartości hodowlanych w tych zyskach na córkę to jest 160 zł, a koszty, jakie muszę ponieść na uzyskanie takiej jałówki, to jest 100 zł. Łatwo powiedzieć, że 160 zł szczęśliwie jest większe niż 100, co znaczy, że tak naprawdę wybranie lepszego buchaja o wyższym indeksie ekonomicznym w tym przypadku to świetny interes dla hodowcy, bo zdecydowanie ta decyzja mu się zwróci.
To sobie pozwolę już ominąć, ponieważ widzę, że jestem w nie to czasie. I to, co chcę podsumować już tylko Państwu, to powiedzieć, jak w ogóle można na bieżąco korzystać z tego indeksu ekonomicznego w stadzie. Przede wszystkim sprawdzać wartości indeksu ekonomicznego w rankingach na stronie Centrum Genetycznego, porównywać wartości hodowlane buhajów między sobą, oceniać stosowane w stadzie buhaje na tle tego, co jest dostępne dla polskich hodowców, na tle nasienia dostępnego, ale także genotypować wszystkie jałówki po to, żeby korzystając z podsumowania genotypowania wytypować te najsłabsze, te po którym nie chcemy, te, które nie mają szansy zwiększyć naszych zysków w przyszłości, ale także oczekiwać, i to myślę, że jest bardzo ważne, bo często mówimy o tej selekcji na stadzie, przy zakupie jałówek także oczekiwać wartości genomowych po to, żeby zmniejszać ryzyko ograniczania kosztów w przyszłości we własnym stadzie. A już wkrótce korzystać z raportów hodowlanych, one będą cały czas rozwijane. Najpierwszy, który zostanie Państwu udostępniony, to jest taki wykaz indeksy, gdzie otrzymają Państwo wartości hodowlane dla samic utrzymywanych w swoim stadzie, zarówno dla jałówek, jak i dla krów. I tam będzie także umieszczona wartość indeksu ekonomicznego. Natomiast na kolejnym etapie będą dostarczane Państwu coraz bardziej precyzyjne i analityczne przede wszystkim raporty hodowlane, które będą pomagały w podejmowaniu tych decyzji, które łączą nam wartości hodowlane zwierząt, tych zgenotypowanych jałówek oraz wartości indeksu ekonomicznego w codziennej pracy hodowlanej. Dziękuję.